Nie jestem zwolennikiem maślenia jakiejkolwiek władzy, bo to jest obowiązek władzy publicznej dbać o publiczne mienie. Ale nie mogę nie docenić faktu, że ten rząd przeznacza na dworce prawie miliard złotych, łącznie z Unią Europejską. Żaden wcześniej nie dojrzał problemu dworców jako takich. Nigdy to nie było ważne. A że jest ważne i że warto było inwestować, to pokazuje Państwu dzisiejszy kształt dworca w Malborku. Kochani moi Państwo, rozpłaszczam się przed tym urokiem. Znaczy uważam, że to są jedne z najpiękniejszych dworców nie w Polsce, ale w Europie. Możemy być dumni z tego, że dworzec w Malborku wygląda tak. 8,5 miliona złotych publicznych i PKP-owskich pieniędzy i mamy perełkę architektury dworcowej w skali europejskiej.
Wielkie brawa należą się panu prezesowi i spółce PKP za realizację tego obiektu. Szanowni Państwo, zanim powiem kilka słów od siebie, chciałbym powiedzieć, iż nie mógł nas dzisiaj zaszczycić pan minister budownictwa i gospodarki morskiej, pan Sławek Nowak. O inwestycjach, które tu są realizowane, tych wielu inwestycjach dworców w Polsce, z życzeniami dla wszystkich Państwa, żeby ten dworzec służył nam wszystkim jak najlepiej.
Jesteśmy zachwyceni. Mężowi wszystko opowiadam, ale ja jestem pod wrażeniem i bardzo czekaliśmy na to. Jesteśmy dumni.
Herby były zamalowane przez komunę. Teraz, widzi pani, bardzo ładnie wygląda. Teraz jest Europa wspólna i można usunąć takie.
Jestem zachwycona, wzruszona, no i brak mi słów. Jest rzeczywiście przepięknie.
To był pierwszy bilet po otwarciu dworca przez panią kupiony.
Tak. Przyszłam z ciekawości zobaczyć i poinformować się o połączeniach.
I jak ten dworzec wygląda?
Także no pięknie, jestem zachwycona. Nie spodziewałam się, że aż tak będzie wyglądał. Spodziewałam się, że będzie dobrze, ale że aż tak, to naprawdę <laughs> nie, jestem zachwycona.
Uważam, że jest bardzo piękny. Uważam, że to będzie perełka Malborka.